Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Pani powiedziała tutaj o wyborze. I państwo też muszą wybrać, w jaki sposób pojmują politykę prorodzinną. Czy państwo stoją za tym, żeby Polska była Polską socjalną, czy Polską społeczną? Bo to jest zderzenie pewnych wizji. To jest zderzenie wizji, czy my dajemy wędkę, czy dajemy rybę. Czy stajemy, sta, stawiamy na rozwiązania systemowe, czy na rozwi- rozwiązania doraźne. I tak, jest program pięćset plus, to jest ważny program, ale to jest program, który nie stanowi systemowego rozwiązania prorodzinnego. On przede wszystkim nie spełnia założenia demograficznego, bo w związku z tym, że zostały przekazane te środki, w żaden sposób nie wpłynęło to na zwiększenie dzietności w Polsce. Transfery pieniężne też nie są wsparciem systemowym. I program, o którym, na temat którego słuchamy dzisiaj sprawozdania, też nie jest państwa systemem, tylko to jest system, który został wprowadzony przez rządy Praw- Platformy Obywatelskiej i P S L-u. Państwo dodali do tego słowo plus. I państwo to kontynuują, co ja pochwalam, ale nie w sposób doskonały. Nie w sposób doskonały właśnie dlatego, że państwo te standardy, które były wprowadzone przez P O i P S L, zmienili. Państwo je zmienili w taki sposób, że protestowali rodzice, protestowali pracownicy, bo to jest taka informacja, którą państwo łatwo zestawiają, że jest więcej liczb w pla-, miejsc w placówkach, ale ich jest więcej, ponieważ państwo zmienili kryteria. Teraz w tych salach, teraz w tych placówkach po, po prostu może być więcej dzieci. Więc to wygląda w ten sposób, że nie ma znacznie więcej placówek, tylko do tych placówek tych dzieci można więcej przyjąć. Kiedy Platforma Obywatelska i P S L zaczynały rządzić, trzysta siedemdziesiąt trzy żłobki zostawiło Prawo i Sprawiedliwość. Pod koniec rządów P O i P S L-u było ich ponad siedem razy więcej. I to pozwalało na godzenie obowiązków zawodowych z bardzo ważnym życiem rodzinnych. Wprowadziliśmy też dofinansowanie dla niań. Państwo to potem obcięli o połowę. Mm. Ja się zastanawiam, co państwo traktują w tym programie jako plus, bo państwo sobie w pewien sposób tutaj też przypisują zasługi samorządów, bo to polskie samorządy tę ciągłą funkcję realizują i to samorządy robią to właśnie w sposób najlepszy i za te, tak, za te działania tym samorządom należy podziękować, zwłaszcza że wczoraj obchodziliśmy trzydziestolecie polskiej e, samorządności. Ja byłam prawie dziewięć lat radną Warszawy i Warszawa jest najlepszym przykładem, że można realizować taką politykę prorodzinną dobrze, mądrze i skutecznie.
trzynaście tysięcy miejsc, jeżeli pani pyta, już pani odpowiadam, opieki nad dziećmi do lat trzech. W tym w zeszłym roku utworzono pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt dwa nowe miejsca. Warszawa wydaje na ten cel więcej niż rząd w skali kraju. E, trzysta czterdzieści cztery miliony na politykę prorodzinną. Co to jest w zestawieniu nad, z dwoma miliardami na T V P? Co to jest? sto sześćdziesiąt milionów dajecie do dotacji dla brata pana ministra Szumowskiego, dwieście czternaście milionów dostaje Radio Maryja. Państwo wspierają rodziny, ale rodziny ministrów i rodziny Radio Maryja, a nie rodziny, które rzeczywiście potrzebują tej pomocy. Tylko co dzieje się, bo my możemy mówić o większych miastach. Ja akurat mam takie doświadczenie Warszawy, w której prezydent, zarząd miasta, urzędnicy doskonale radzą sobie z tymi zadaniami, ale co z biedniejszymi, mniejszymi gminami? Te dotacje, które państwo przekazują do samorządów, one pokrywają dziesięć do dwudziestu procent kosztów budowy i utrzymania żłobków. Tak, prawda, proszę pani, ponieważ kontaktujemy się z samorządami i właśnie na tym polega różnica między nami a państwem, że my te samorządy traktujemy po partnersku. My w drodze dialogu wypracowujemy rozwiązania z mieszkańcami, jakich oni sobie życzą. Badamy usługi żłobkowe w klubikach i tym podobnych i wychodzimy naprzeciw oczekiwań, oczekiwaniom rodziców. Tak, żeby było coraz bardziej elastycznie i żeby rodzice mogli realizować się. Więc państwo powinni przekazywać więcej środków samorządom i odejść od tych złych przepisów, które pozwalają na to, żeby coraz więcej dzieci upychać w coraz mniejszych salach. I naprawdę zadbać o polskie rodziny, a nie rodziny swoich.